Dzień dobry Państwu, Maciej Piętak, kłaniam się nisko i zapraszam na odcinek poświęcony aktualizacji rankingu krajowego UEFA po meczach wtorkowych, środowych i czwartkowych w eliminacjach do fazy ligowej Ligi Mistrzów, Ligi Europy i Ligi Konferencji. Ale zanim przejdziemy do głównej części materiału, zachęcam oczywiście do subskrybowania kanału Po Linii, łapkowania tego filmiku, jeśli takie aktualizacje Wam się podobają i przypominam oczywiście o możliwości wspierania naszego kanału, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. Na wstępie chciałbym podziękować naszym wspierającym Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sportowym Okiem Piotra, Terimento, Anonymusowi oraz Tomaszowi Fickowi za to, że jesteście. I jeszcze mała informacja na wstępie, mianowicie ta informacja jest raczej skierowana do osób, które oglądały ostatni odcinek, czyli odcinek, który pojawił się w ubiegły piątek, mianowicie kolejny raz będę tłumaczyć, co oznaczają dane liczby w danych kolumnach, więc jeśli Was to nie interesuje lub już wiecie, o co chodzi na tej grafice, to możecie przewinąć do minuty i sekundy, którą zaznaczyłem w opisie. Natomiast jeśli chcecie jeszcze raz o tym posłuchać, to oczywiście przewijać nie musicie. Więc teraz skupmy się już na głównej części materiału i odpowiedzmy na pytanie, o co gramy w tym sezonie. Gramy o to, by na koniec tego sezonu Polska Liga wciąż pozostawała w top 15, co będzie oznaczało, że w sezonie 2027-2028 ponownie wystawimy 5 klubów do gry w Europie. I co ważne, nie nastąpiło tutaj przejęzyczenie, bo zawsze ten ranking będzie miał wpływ na to, co będzie działo się za rok w europejskich pucharach. Na przykład poprzedni sezon, sezon 2024-2025, Polska zakończyła na 15. miejscu w rankingu UEFA, dzięki czemu w przyszłym sezonie, czyli w sezonie 2026-2027, będziemy mogli wystawić 5 ekip w europejskich pucharach. I taki system ma na celu wyeliminowanie takiej sytuacji, że zespoły nie wiedzą w trakcie sezonu, czy dane miejsce w lidze da im udział w europejskich pucharach, czy też nie. Teraz popatrzmy na ranking. W tym momencie jesteśmy na 13. miejscu w rankingu i szybka informacja, co oznaczają poszczególne miejsca, które mamy szansę zająć w tym sezonie. Jeżeli Polska zajmie miejsce od 11 do 12, to mistrz kraju zagra w czwartej rundzie eliminacji do Ligi Mistrzów, wicemistrz w drugiej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Mistrzów, zdobywca pucharu w czwartej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Europy, trzecia drużyna zagra w drugiej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Europy, a czwarta drużyna w drugiej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Konferencji. Jeśli Polska zajmie miejsce 13 lub 14, to mistrz kraju zagra w czwartej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Mistrzów, wicemistrz w drugiej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Mistrzów, trzecia i czwarta drużyna zagrają w drugiej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Konferencji, a zdobywca pucharu zagra w trzeciej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Europy.
Jeśli Polska zajmie miejsce 15, to mistrz kraju oraz wicemistrz zagrają w drugiej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Mistrzów. Trzecia i czwarta drużyna zagrają w drugiej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Konferencji, a zdobywca pucharu zagra w trzeciej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Europy. Natomiast jeśli Polska zajmie miejsca od 16 do 22, to mistrz kraju zagra w drugiej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Mistrzów. Wicemistrz i trzecia drużyna zagrają w drugiej rundzie eliminacji do Ligi Konferencji, a zdobywca pucharu zagra w pierwszej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Europy. Teraz informacja, o co chodzi z punktami na grafice. Na żółto została zaznaczona łączna liczba punktów za 5 ostatnich sezonów zdobyta przez kluby z danej ligi. W przypadku Polski w tym momencie jest to 33,375 tysięcznych punktu, co plasuje nas na miejscu 13. Na fioletowo zostały zaznaczone punkty zdobyte w aktualnie trwającym sezonie i nie są tu jeszcze dopisane punkty bonusowe, na przykład za awans do fazy ligowej Ligi Mistrzów, i wspominam o tym, bo Olympiakos awansował już do fazy ligowej Ligi Mistrzów i mogłyby pojawić się pytania, czemu Grecja nie otrzymała bonusowych punktów. Zostaną dopisane po losowaniu faz ligowych Ligi Mistrzów, Ligi Europy oraz Ligi Konferencji. Na biało lub w przypadku Polski na zielono zostały zaznaczone punkty zdobyte w danym tygodniu i ta kolumna będzie się często zmieniać. Jak liczymy te punkty, które widzicie? W eliminacjach za zwycięstwo klubu z danej ligi ten kraj otrzymuje jeden punkt, a za remis pół punktu i te punkty dzielimy później przez liczbę zespołów, która została wystawiona przez dany kraj w europejskich pucharach. Czyli na przykład Legia wygrała w eliminacjach, dostaliśmy jeden punkcik, ale że wystawiliśmy czterech reprezentantów, Legię, Lecha, Raków i Jagiellonię, to dzielimy ten punkt przez 4 i dostajemy 1/4, czyli 250 tysięcznych, które dodajemy sobie do rankingu. Teraz możemy już na spokojnie przejść do tego, jak to wygląda, jeśli chodzi o miniony tydzień, jak punktowały poszczególne państwa. Zaczynamy oczywiście od Grecji. W tym tygodniu Grecję reprezentowały trzy ekipy. Olympiakos zagra w fazie ligowej Ligi Mistrzów. PAOK rozpocznie grę w europejskich pucharach od trzeciej rundy eliminacji Ligi Europy. Rywalem Greków będzie Wolfsberger. Natomiast jeśli chodzi o ten tydzień, no to tak, Panathinaikos odpadł z rywalizacji o Ligę Mistrzów z Rangersami, porażka w dwumeczu 1-3, w rewanżu remis ze Szkotami 1-1 i przed Grekami bardzo trudne starcie z Szachtarem w trzeciej rundzie eliminacji do fazy ligowej Ligi Europy. Jeśli ktoś mieszka w Krakowie, to nawet może kibicować rywalowi Panathinaikosu, czyli Szachtarowi, bo drużyna z Doniecka gra mecze domowe w europejskich pucharach na stadionie Wisły. Aris natomiast, Aris Saloniki, bo jest kilka Arisów w europejskich pucharach, grecki Aris sensacyjnie odpadł z azerskim Arazem, remisując tylko w rewanżu 2-2. Szalona końcówka, Aris robił co mógł, natomiast ostatecznie comeback nieudany i Grecy tracą jedną z ekip. Aris odpada z europejskich pucharów, Grecję będą reprezentowały tylko 4 drużyny od tego momentu, ale oczywiście ich ranking dalej będziemy dzielić przez 5. No i jeszcze AEK Ateny niestety wyeliminował ostatecznie drużynę Hapoelu Berszewa. Z jednej strony szkoda, bo Grecy mieliby już tylko 3 ekipy w grze, gdyby AEK odpadł. Z drugiej strony dobrze, no bo nie lubimy izraelskich drużyn ze względu na to, co się dzieje na Bliskim Wschodzie. AEK awansował, rywalem drużyny z Grecji będzie Aris Limassol, więc niedaleki wyjazd. Oczywiście będziemy kibicować w tym boju Cypryjczykom, jeśli chodzi o trzecią rundę eliminacji Ligi Konferencji. Dalej mamy Norwegię. Ale może jeszcze wróćmy na chwilę do Grecji. Grecja otrzymuje oczywiście 0,3 punktu, no bo 3 remisy, 3 razy pół punktu, czyli 1,5 punktu, które dzielimy, 1,5 punktu oczywiście, które dzielimy na 5, czyli dostajemy 0,3. Norwegia, jeśli chodzi o Norwegię, w tym tygodniu też ten kraj reprezentowały 3 ekipy. Brann zremisowało na wyjeździe z Salzburgiem 1-1. Ten wynik nie miał wpływu na rezultat dwumeczu. Salzburg pewnie awansował. Brann zagra w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Europy ze szwedzkim Häcken. Natomiast jeśli chodzi o dwie pozostałe norweskie ekipy, Viking, który jest w bardzo dobrej formie, jeśli chodzi o rozgrywki ligowe, potwierdził to w pucharach i wyeliminował słoweński Koper, wygrywając w dwumeczu 12-3. Rywalem w trzeciej rundzie Ligi Konferencji turecki Başakşehir i tutaj myślę, że to może być naprawdę ciekawy pojedynek. No i też Rosenborg bezproblemowo rozprawił się z litewską Bangą, wygrywając w tym tygodniu 2-0, w dwumeczu 7-0 i rywalem w trzeciej rundzie będzie szwedzkie Hammarby, więc Szwedzi mogą nam bardzo mocno pomóc, jeśli Häcken i Hammarby wygrają swoje spotkania. Jeśli chodzi o pozostałe dwie norweskie ekipy, to Bodo Glimt rozpocznie grę w czwartej rundzie eliminacji fazy ligowej Champions League, a Fredrikstad zagra w trzeciej rundzie eliminacji do fazy ligowej z duńskim Midtjylland, a więc Norwegii dopisujemy pół punktu, no bo dwa zwycięstwa oraz jeden remis, czyli 2,5 punktu dzielone na 5, mamy połówkę. Miejsce 13, Polska, tutaj na zielono, na szczęście jedynka. Lepiej być po prostu nie mogło. Jesteśmy bardzo dumni z występów polskich ekip w europejskich pucharach.
Zaczął dobrze Lech, wygrywając na Islandii na trudnym terenie z Breidablikiem 1-0. Mówię trudny teren, bo Breidablik u siebie w poprzedniej rundzie potrafił wygrać z mistrzem Albanii 5-0. Też Lech na wyjeździe na Islandii różne cuda wyczyniał, porażki z Wikingurem, ze Stjarnanem, na szczęście z Breidablikiem zwycięstwo. W trzeciej rundzie rywalem Crvena, na pewno Lech nie jest bez szans w tym starciu. Legia też szczęśliwie mimo wszystko wygrała z Banikiem. Ktoś powie, jakim cudem szczęśliwie, skoro Legia powinna zdobyć 2-3 bramki więcej, tylko minimalne spalone spowodowały, że ostatecznie te bramki nie zostały uznane. Na szczęście Banik nie wykorzystał rzutu karnego w 90. minucie, dzięki czemu Legia wygrała i zagra w trzeciej rundzie eliminacji do fazy ligowej z AEK-iem Larnaka. I też, co ważne, Legia jest o jeden wygrany dwumecz od zapewnienia sobie fazy ligowej jakichkolwiek europejskich pucharów, poza oczywiście Ligą Mistrzów. Lech ten komfort już ma, natomiast jeśli chodzi o drużyny w Lidze Konferencji, no to Jagiellonia i Raków solidarnie wygrały po 3-1 z kolejno Nowim Pazarem i Żiliną, dzięki czemu Jagiellonia zagra w trzeciej rundzie ze Silkeborgiem, z drużyną z Danii, a Raków spróbuje wyeliminować izraelskie Maccabi Haifa. Zatem dopisujemy sobie jeden punkcik. Jeden punkcik dopisują sobie Duńczycy, którzy podobnie jak my też mają w grze czterech reprezentantów, dlatego punkty Polaków i Duńczyków dzielimy przez 4. Kopenhaga też zapewniła sobie grę na jesieni w europejskich pucharach po zwycięstwie z kosowską Dritą 1-0 w rewanżu i 3-0 w dwumeczu. W trzeciej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów Duńczycy zagrają ze szwedzkim Malmö, więc znowu trzymamy kciuki za Szwedów, którzy są niziutko w rankingu UEFA. Niestety, jeśli chodzi o trzecią rundę eliminacji Ligi Europy, to zagra tam duńskie Midtjylland, które dopiero po dogrywce wyeliminowało szkockie Hibernian, wygrywając 2-1 w dogrywce, 3-2 w dwumeczu. Rywalem norweskie Fredrikstad. Tutaj chyba nie ma większego znaczenia, kto awansuje, a kto odpadnie. No może lepiej byłoby, gdyby Fredrikstad awansowało ze względu na to, że ta drużyna ma zdecydowanie mniejsze doświadczenie w europejskich pucharach, a wiedzielibyśmy, że Norwegowie na pewno w tej fazie ligowej, czy to Ligi Europy, czy Ligi Konferencji zagrają, a Midtjylland jeszcze musiałoby walczyć w czwartej rundzie. No i niestety też niefortunne wyniki, jeśli chodzi o Ligę Konferencji, no bo i Silkeborg, i Brøndby minimalnie, ale jednak rozprawili się z słabeuszami. No to jest trochę przesadzone określenie, ale mimo wszystko Akureyri i HB Torshavn to są zespoły o zdecydowanie mniejszym potencjale kadrowym, finansowym i tak dalej od Duńczyków, a Islandczycy i Farerzy naprawdę napsuli krwi rywalom, przegrywając minimalnie. No i niestety Silkeborg zagra z Jagiellonią, Brøndby zagra z Vikingurem Reykjavik w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Konferencji. Duńczykom też dopisujemy punkt i tutaj ważna uwaga, jeśli chodzi o dogrywki, to liczymy wynik właśnie danego spotkania po dogrywce, a nie przed, więc jeśli jakaś drużyna przegrała w 90 minutach 0-2, ale w dogrywce odwróciła losy spotkania, wygrała 3-2, to wpisujemy tej drużynie zwycięstwo, dlatego Duńczycy otrzymują 1 punkt, no bo 4 dzielimy na 4, dostajemy jedynkę. Miejsce 15, tutaj cały czas Austria, która odskakuje nieco od Szwajcarii, ale traci dystans do nas i do Duńczyków. Austriacy w tym tygodniu mieli 3 ekipy w grze. Wolfsberger zaczyna w przyszłym tygodniu, grając w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Europy z Paokiem, natomiast Sturm zagra w czwartej rundzie eliminacji Champions League. Salzburg zremisował z Brann, o tym mówiłem, w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Mistrzów zagrają z Brugią. Salzburg ma już zapewnioną fazę ligową jakichkolwiek europejskich pucharów. Austria wygrała ze Spaeri, awansowała do trzeciej rundy eliminacji Ligi Konferencji. Rapid wygrał z zespołem z Czarnogóry, z Decić Tuzi 4-2, w dwumeczu 6-2. Rywalem Rapidu Dundee United. Austriakom dopisujemy też pół punktu. No i dalej mamy Szwajcarię, która wystawia też 5 ekip, też w tym tygodniu 3 w grze. Bazylea zaczyna w czwartej rundzie Ligi Mistrzów, Young Boys Berno w czwartej rundzie Ligi Europy. Servetta odpadła z Wiktorią Pilzno mimo zwycięstwa w pierwszym meczu 1-0, odpada po porażce u siebie 1-3. W trzeciej rundzie eliminacji Ligi Europy Servetta zagra z Utrechtem, nie jest tutaj faworytem, a w czwartej rundzie eliminacji Ligi Konferencji Szwajcarzy nie są rozstawieni, więc niewykluczone, że Szwajcaria może stracić szybko swojego reprezentanta. Kłopoty ma także Lugano, które nieoczekiwanie odpadło z rumuńskim Cluj po dogrywce. W czwartej rundzie, przepraszam, w trzeciej rundzie eliminacji Ligi Konferencji Lugano zagra z Celje, natomiast Lozanna ku uciesze Szwajcarów jako jedyna nie zawiodła, odwróciła losy meczu z Wardarem, a raczej dwumeczu, bo w rewanżu wygrała 5-0, w dwumeczu wygrała 6-2 i w kolejnej rundzie zagra z Astaną. Zatem Szwajcarom dopisujemy tylko 0,2 punktu za jedyne zwycięstwo Lozanny z Wardarem. Mam nadzieję, że w miarę dobrze i jasno wyjaśniłem wszystkie aspekty, jeśli chodzi o ranking krajowy UEFA. W razie jakichkolwiek pytań proszę śmiało je zadawać w komentarzach, ja na wszystkie odpowiem. A ja już dziękuję za uwagę. Maciej Piętak, kłaniam się nisko i na koniec raz jeszcze zachęcam do subskrybowania kanału Polinii, łapkowania tego filmiku, jeśli taki Wam się podobał i oczywiście przypominam o możliwości wspierania naszego kanału, dzięki czemu odblokujecie różnego rodzaju bonusy. I na koniec raz jeszcze chciałbym podziękować naszym wspierającym Michalinie, Marcinowi Szafranowi, Barto, Piotrowi z kanału Sportowym Okiem Piotra, Terimento, Anonymusowi oraz Tomaszowi Fickowi za to, że wspieracie naszą twórczość. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia za tydzień przy okazji kolejnej aktualizacji rankingu krajowego UEFA.